Cześć, siemaneczko mordeczki, ja jestem Smufek, a dzisiaj gram na serwerze L J M C kropka P L. Pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, mordeczko, łapeczkę w górę i dzwoneczek, a jeśli się chcesz pojawić na ekranie, tak w poprzednich odcinkach się pojawili tutaj sponsorzy, to ty też możesz, klikając przycisk niebieski wspieraj i zapraszam do oglądania. Ogólnie dostałem informację od Nubka, napisał do mnie na Messengerze: ej stary, wbijaj. No ja mówię, dobra, wbijam, więc idę do Nubka, domku, idę, lecę, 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 mój domek, domek Nubka. Cześć Nubek, cześć, jak tam życie mija? Wróciłeś, ożyłeś. Do rzeczy, co chciałeś? Co chciałeś? Kazałeś mi przyjść na serwer, więc powiedz chociaż co, po co miałem tu przyjść na serwer? Tabliczka, o, tabliczka, dawno ich nie było na tej wyspie. Później pół godziny wszystkie tabliczki niszczyłem po całej wyspie. Się pisze, się pisze, się pisze, się pisze, pisz, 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 pisz i jest napisane tu, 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 tu. Chcesz do mojej wyspy? Tak w sumie szczerze, to nie. <laughs> Ale możesz pokazać mi, co masz na swojej wyspie, to z chęcią zobaczę. A, dobra, to wszystko tłumaczy. Ty w, o, na poprzednim razem znikłeś na swoją wyspę, poleciałeś, dlatego cię nie było na mojej wyspie. Dobra, rozumiem, swoją wyspę stworzyłeś, to pokaż mi ją. Nubek! A, w swoim domku. Ej, ty masz nowy domek? Ej, stary, ten domek jest ładniejszy niż ten, co u mnie budowałeś na wyspie, naprawdę. <laughs> Ten domek jest ładniejszy, piecyk masz. Musisz być dodany do wyspy. Ale stary, chciałeś mnie dodać do wyspy, żebym z tobą był na wyspie, to daj mi chociaż tutaj możliwość bycia na tej wyspie, okej? Zaraz się, nie wiesz. Daj tabliczkę, to ci napiszę, jak to się robi, bo ja nie mam swoich tabliczek. Ej, nie mogę tabliczki postawić. Dobra, tak jak mnie słyszysz, <laughs> otwierasz. Tak, chciałem ci na tabliczce pokazać, a nie mogę. Musisz kopa mi dać. I cop i mój nick, ten nad głową. Kumasz? Mam nadzieję, że kumasz. O, zostałeś tymczasowym, to ty ogarnąłeś nawet szybko. W piecyku nic nie masz, co tu masz po skrzyneczkach? Ile expa? <laughs> Sorry, że tak ci niszczę tu, znaczy bawię. No, to, to już jest moje. Ty emeraldami rzucasz? Jak ty bogacz jakiś. Ty złoto masz, kule bele. O, teraz Nubek pisze wiadomości na zlot, na złocie, na zlocie, no na złocie. Co tu jest napisane, no? Patrzcie, zrobimy taki cyk, cyk, cyk i bum. Jeszcze nie pisał. Mój blok złota. Stary, ładny blok złota. I ja jeszcze tu dam na, na niego szmaragda. Szmaragd na tw... Halo? A dobra, nieważne. Co ty masz jeszcze w skrzynkach? Pusta, pusta, exp. Ej, skąd ty masz takie dobre kilofy? Czyś ty mi je ukradł? I co tu jeszcze? To masz jakieś schodki, drzewko. A w ogóle po co ja miałem do ciebie, do ciebie dołączyć na wyspę, jak ty tu nic nie masz nawet zbudowanego? Uuu, jabłuszko. Ej, byś się podzielił. Daj mi super moc jabłka. Ty i dwa, ej, skąd ty to wszystko masz? Halo? No co? Zjadłem jabłko, ty zjadłeś jabłko? Nie, ja, a, zjadłem, dobra, zjadłem jabłko. Co masz w skrzynce, co? Eee, ukradłem mu diamenty. <laughs> O, pokopię ci trochę diamentów. Zabrałem ci sześć, oddam ci stak diamentów, zobaczysz zaraz. Może nie dam ci staka. Co ty masz? Nie! Gościu! Nie! Tego się nie stawia tutaj. Co? Po co to postawiłeś? Co to jest w ogóle? Blazy? Nie zrespią się, to jest chillera, jest chillera. Blaze spawner, to ja też postawię. Jak ty postawiłeś, to ja też postawię, a czemu nie? Nie mogę? Mogę. Ale one się nie respią. Ej, w ogóle co się stanęło? Czemu się nie respią? Ile ty tego postawiłeś? Cztery? Juuu.
Ty, mogę zniszczyć? Nie mogę, nie, mam zły kilof, mam zły kilof, to nie mogę zniszczyć. Co to? Czyżby serduszko z kobla dla mnie? Zaraz zobaczymy, wydaje mi się, że dla mnie albo dla twojej ukochanej jakieś mucha mi tu lata jakaś. O, i serduszko z kobla. Ja też coś zbuduję. Hehehe. Odwróć się. <laughs> Długi środkowy palec. Ty, wody nie mogę wylać, ale bez se- <gasps> Moja siekiera! Co już byś chciał? A ja w ogóle, czekajcie, ja tutaj coś zbuduję na tej wyspie. Jakiś swój domek. Skoro ty masz na mojej wyspie domek, to ja na twojej zbuduję. Szałasik drewniany. Buduję sobie drewniany namiot. Czemu nie? Mogę, mogę. Ty, nawet idealnie drewna stykło. To będzie mój domek. Ty, nierówno. Dobra, ja sobie tutaj mój domeczek skończę, dokończę. Czekajcie, bo mi drewna brakło, to kupmy to. I może jeszcze... I taki jeszcze najbrzydszy blok, jaki mi się wrzuci zaraz w oczy, to jest ten. Znaczy najładniejszy, najładniejszy. Cyk, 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 cyk. Tutaj oczywiście będzie drewno. Jakaś mozaika. Ej, to trzeba połączyć jakoś ciekawiej. Nie da się. Dobra, nieważne. Co on tam robi? Jakąś tabliczkę pisze. Oj, to będzie zaraz wiadomość od nubka jakaś ciekawa. <laughs> Zrobię mu takie gówniany domek, jak on zrobił na mojej wyspie. Dobra, nie mam bloku więcej. Ty, net ładne to wyszło. Ale że te spawnery się nie respią, stary, znaczy te blazy się nie... Co to jest? Tam jakaś wiadomość, jakieś romanse wychodzą. Ja to czekajcie, ja się schowam za różą. Jesteś moim ulubionym youtuberem! Ojoj. Dobra, nie patrzę tam, nie patrzę tam. <gasps> O nie! O nie! O nie, blazy się zrespiły! Trzeba je zabić i nubka ocalić, bo noobek to noob, totalny. Ej, stary. Coś ty narobił, nubie. Mój palec środkowy się pali. Dorwę cię. Dobra, czekajcie, posprzątam mu tu trochę, bo nasyfiłem. A jak jesteście w gościach, to trzeba... Kurde, ja nie wytrzymam zaraz. Gdzie jest mój silk touch? Szczęście, jedwabny dotyk, trzeba to zniszczyć. Noobek ginie, widzowie! Po raz kolejny. <laughs> Ja te spawnery nie... Nie mogę <laughs> zniszczyć tych spawnerów! Noobek, niszcz te spawnery! Bo zaraz tu zginiemy wszyscy. Ała, kurde bele. Noobek, niszcz to! Nie żryj jabłek, tylko to niszcz! Ich jest coraz więcej. No, w końcu. O, co to napisałeś? Jesteś moim ulubionym youtuberem, to dam ci jakąś kartkę. Nie wiem, co ona robi, to ci dam. Okej. Pewnie dasz mi zwykłą kartkę, <laughs> więc nie wiem, po co mi ta kartka, więc no pewnie ją wy... Mnożnik, zwykła kartka znaczy? <gasps> Drzewo się pali! Gaś to! On myśli, że to jest zwykła kartka. Dzięki za zwykłą kartkę. I współczuję drzewka, które ci... No nie mogę zgasić pożaru, sorry. Muszę być... Nie, nie mogę. Musisz... Dobra, spaliło się. Poszło z dymem. Ty, suba dostałem. Chiri, Hiri, dzięki za suba. Oj, Noobek smutny. Ej, Noobek, patrz, pokażę ci jedną taką fajną rzecz. Noobek, o, co ty, piszesz coś? Nie, nie piszesz. Grób drzewka. <laughs> Ojeju.
Nubek. Ojej, ojej. Ej, Nubek, patrz, pokażę ci coś. Pokażę ci fa- fajną rzecz. Weź sobie to do ręki. Widzisz to? I musisz iść na spawna, stary, na spawna. Co ty mnie... Co, co tam patrzysz? Więcej masz? <gasps> Epicki klucz mi wyrzuciłeś? Idziemy otwierać? Ty wiesz, co to są klucze? I chcesz to otwierać? No to chodź, otworzymy. A dużo masz tych kluczy? Dwa? Dwa klucze? O to chodź, otworzymy. Najpierw otworzę magiczny klucz, bo najsłabszy. Zobaczymy, co dropnie z niego. Gemy, pięćdziesiąt tysięcy. To damy widzowi. I tak samo jeden kluczyk jak dam widzowi. Co ty, ty zbroję dropłeś? Ej, żelazny nubek to teraz będzie diaksowy nubek. To ty pierwszy otwieraj, pierwszy otwieraj. I pytanie, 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 co dostanie nubek? Exp, napisał na czacie, że exp. To ty już umiesz pisać? Wow, dobra, ja otwieram. I zobaczymy co mi dropnie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. pięćdziesiąt... Ej, nubek, ja dostałem pięćdziesiąt tysięcy z epickiej skrzynki i pięćdziesiąt tysięcy z magicznej. Ale do bani drop. Ty już miałeś lepszy. Dobra, wracamy na wyspę na chwilkę, co? Pobudujemy coś wspólnie. Kto zbuduje lepszy, lepsze drzewo? Kto zbuduje, dobra? Ty, ale tu ciemno. Ty nie masz pochodni żadnych bloki. Ja tu zaraz ci, stary, oświetlę tą wyspę. Pyk. Dzi- ja się dziwię, że tu ci się żadne potwory jeszcze nie zrespiły, bo tak ciemno tu masz, że to jest jakaś masakra. Dobra, jasno. Dawaj, kto pierwszy zbuduje ładniejsze drzewo, dobra? Zrobimy nowe drzewko, bo stare ci się spaliło. Tylko nie podglądaj, nubek. Kto zrobi ładniejsze i szybciej. Ile sobie dajemy czasu? Trzy minuty. Dobra, to mamy trzy minuty na zbudowanie drzewa. Czas start. Tu posadzimy, tutaj dam drewno takie. O, zrobimy trochę grubsze. Nubek, bo ja już skończyłem. Ty jeszcze budujesz, tak? Dobra, bo ja już skończyłem. Sorry, miałem nie podglądać, ale to jest zbyt śmieszne. Muszę to obejrzeć. Ja nic nie zrobiłem, podskoczyłeś. Na lodzie podskoczyłeś, mordo. Jak skaczesz po lodzie, to się psuje. Nie wiedziałeś o tym? <laughs> Ale, ale noob z ciebie. Co ty, goście, kombinujesz, co? Co ty, chłopie, kombinujesz? <laughs> Nie wejdziesz na górę. Aj, kurczę, nie udało się strollować nubka. Dobra, nubek, co ty robisz? Co, co ty chcesz, żebym robił na tej wyspie? Bo dodałeś mnie na tę wyspę, a nie powiedziałeś mi nawet, co mam robić, co będziemy robić, po co mnie tu dodałeś i dlaczego, co? Wow, piękne drzewo, co nie? I zbudowałem je szybciej od ciebie. Już nawet zapomniałem, że zbudowałem to drzewo. Ale ty jesteś wolny, nubek. Strasz... O, co to za tabliczka? Kolejna jakaś wiadomość od nubka. Coś typu wow, czy grób drzewka. Pomożesz mi, a w czym mam ci pomóc, co? <laughs> <laughs> No napisz, napisz, już ci nie zepsuję. Tylko nie kradnij tego, co ci dam. Dobra, nie będę kradł. Co mi dasz? Ja, ja nie lubię, mi, mnie, mnie, mi... Uuu, uuu, panie! Skąd ty tego tyle masz? Sporo, dużo. Jeszcze? Ej, sporo, sporo. I co mam z tym robić? Co, wyspę powiększasz, tak? Z expem? Dobra, to ci pomogę, bo ty flya nie masz, to wyłożymy to szybciutko dookoła wyspy. Okej, dookoła wyspy, dobra. Ale ty masz tą strasznie dużą wyspę, więc to może dużo zejdzie tego, tych bloków, więc pewnie za dużo expa nie wleci, ale coś tam chyba wleci, no. Noobek, bo mi się diaksy skończyły już. O, dziękuję. Proszę. Zbudowaliśmy. Jeszcze coś? A, taki mur robimy, okej. Okay. A patrzcie to, widzowie. Puf, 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 puf. Ciach. O, skończyły się już. Nie mam. Jeszcze dajesz mi, dobra, jeszcze ile tutaj było? Dobra, idę wyłożyć. Ostatnie twoje diamenty, które mi dałeś. Ciach, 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 ciach i ciach. Dobra, Noobek, szczerze, masz kiepską tą wyspę, nie podoba mi się. Ja mam lepszą, ja idę do siebie. W ogóle to dzięki za tą kartkę, za ten kluczyk i za to wszystko i powodzenia na wyspie twojej. Coś tam jeszcze masz, czy co? Coś chcesz pokazać? Nie. Aha, idziesz do domku swojego? Okej. Dobra, to żegnaj Noobek, ja idę do siebie. A wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli chcielibyście więcej Noobka na odcinkach, to piszcie Noobek. Oczywiście kluczyk jeden czy dwa, czy tam parę jest do rozlosowania w tym odcinku, więc piszcie komentarze z hasłem Noobek i coś ciekawego, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i narra!